Jurassic World Evolution trzy prawdopodobnie zostanie ujawnione już w ten piątek o godzinie dwudziestej trzeciej na Summer Game Fest. Postanowiliśmy razem z resztą ekipy Jurassic Polska, że nie ominiemy tej okazji i zrobimy transmisję na żywo z naszą reakcją na ten zwiastun i krótkim omówieniem. Oprócz naszego głównego zespołu, czyli pewnie ja, Matros, Szyszka, Czaszki raczej nie będzie, e, planujemy po prostu tutaj, e, jeszcze udział innych youtuberów. E, nie zdradzę teraz, kto to będzie, bo wszystko może się jeszcze zmienić, ale nie będziemy na pewno sami. Obecność Frontier na tym wydarzeniu, w sensie na Summer Game Fest, jest potwierdzona, a przypomnę, że druga odsłona Evolution również była ujawniona na Summer Game Fest w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Mamy nadzieję, w sensie Jurassic Polska, nasza grupa, że mimo wszystko, mimo późnej godziny, dołączycie do nas na streamy i spędzimy dobrze czas. No i oczywiście ujrzymy ten zwiastun.